No, oczywiście, może pomóc każdemu i z mobila, i z przenośki, i na takiej wysokości jakby było na bloku, no to myślę, że Ustkę zrobi, Ustkę zrobi. Tylko że trzeba by oddzielną antenę do tego podłączyć i może, może byśmy się jakoś dogadali. Może ty antenę, ja przemiennik, znaczy papugę i, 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 i tego. Zobaczymy, co? Co ty na to?
No dobra, a tą antenę, co ja mam tą jedną czwartą fali, nie może tego wykorzystać?
No właśnie to miałem na myśli, to miałem na myśli. Yy, jak najbardziej. I to chyba jest nawet yy, taka sama antena jak Marynio.
Yy, tak, tak. Może firmy inne, ale wyglądają identycznie, nie?
No, także chłopie, fajny pomysł nam się zrodził. Super, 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 fajnie, ale kurczę, będzie, idziemy jak burza, panie. <laughs>
No dobra, a wiesz, antenę i taką kupioną, i taką kupioną. Wiesz, na złom ją nie oddam na pewno. A mówię, do przemiennika, do tej papugi zawsze ci się mogę coś tam dorzucić, jak będziesz chciał. Nie ma problemu. Eee, po prostu im szybciej to zrobimy, tym chyba lepiej.
No dobra, to okej, to temat jest na gorąco, że tak powiem, i, i do ogarnięcia w najbliższej przyszłości, w pierwszej kolejności. Także będziemy w kontakcie i będę myślał yy, o tym, jak wrócę do domu.
Eee, no wyślij mi tam ten filmik na pewno, bo to jestem ciekawy. Eee, plus eee, oszacuj koszta, czy tam, nie wiem, poszukaj jakiejś tam aukcji, nie aukcji, nie wiem, czy czegoś takiego, bo kto wie, może się jeszcze wyrobimy przed zimą, tak? Więc mamy fajną zimę, yy, spokojną, zapewnioną, tak, z łącznościami.
Dobra, okej, temat jest aktualny. To ja wracam do siebie.
Wracaj, wracaj, dobra. To później na radiu, hej.
No hej, na razie, siedem trzy.
siedem trzy.
Rozmawiały stacje Bryza cztery siedem dwa jeden i Bryza trzy z Usteckiego Klubu Łączności. C B Radio Ustka kropka P L. Zapraszamy do kontaktu.
Dokładnie tak, zapraszamy. Wszystkich chętnych. siedem trzy bajo.
Bajo, bajo. Strona internetowa c b radio kropka ustka kropka p l. Połączności.
I jeszcze Facebook. Ustecki Klub Łączności.
Tak jest, tak jest. Dobra, na razie, hej.